Cześć Wam kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes i chciałam Was zaprosić na... Zacieram ręce, bo kolejny kalendarz adwentowy z perfumami. Nie byle jakiej marki, Wy już widzicie, że jest to Jo Malone. No i zobaczymy, co w trawie piszczy. Także zapraszam. Kalendarz zakupiłam na stronie Douglasa. On tam był chyba za 1090 zł, ale ja go kupiłam za 800, chyba 820 konkretnie, bo miałam 25% rabatu i do tego dostałam 9 ml zapachów Pear and Freesia. I <clears throat> jest przepiękny, bo już psikałam. Przepiękny jest ten zapach. Przepiękny jest ten zapach, słuchajcie. To jest taki zapach <clears throat> bardziej ostrokwiatowy niż słodki od tej gruszki, ale też gruszka nie należy do jakichś takich najsłodszych owoców, więc ona często jest do potraw wytrawnych dodawana właśnie dlatego, że ona ma taką dualność i tu bardziej dochodzą do słowa te kwiaty niż owoce jakiekolwiek. Bardzo świeży, naprawdę bardzo ładny zapach. Także próbeczka, a teraz zobaczmy, bo tu jest, słuchajcie, 12 pozycji, 12 okienek, równo poukładanych. Oczywiście opakowanie luksusowe, jakim jest Jo Malone, odłożę z tyłu. I tak się prezentuje ten kalendarz. Ja go z Wami otworzę. Oczywiście nie mogę się doczekać, co jest w środku. Mniej więcej wiem, że jakieś pewnie będą świeczki też i pewnie jakieś balsamy do ciała. No zobaczymy. W każdym razie otwieram razem z Wami. I otworzymy sobie najpierw okienko, właśnie nie wiem jak to mam zrobić, okienko numer 2. O, udało się. Czekajcie. Muszę sobie czymś pomagać. Nie jestem wprawiona. Są kanały, które się zajmują tylko tymi kalendarzami. Ja nie już. Też kiedyś pierwszy zamysł taki był. To na pewno będzie świeczka, słuchajcie. To na 100% będzie świeczka. Tak. Świeczka o zapachu Peony and Blush Suit.
Piękna. Piękna. Ja mam repliki, trochę sobie palę. Jedna nie działa tej repliki. Ta właśnie z Lazy Sunday Morning nie działa, knot jest zły i muszę teraz wydłubać knot, żeby ona zaczęła się palić. Ale jeszcze tego nie zrobiłam, a tą już paliłam z repliki Jazz Club. Piękna jest i w ogóle ten zapach jest nawet chyba fajniejszy niż By the Fireplace, powiem Wam. Także o, świeczuszka, bardzo fajnie. W ogóle nie wiem, co zrobić też z tymi opakowaniami, bo one są generalnie piękne. Widzicie, to się tak otwiera, no. Czuć ten luksus, że tak powiem. Więc zamykam. Dobra, otwieram teraz, odkładam, nie wkładam tej jakby jedynki, bo będzie mi ciężko resztę wyciągać, więc sobie już zostawiam. I teraz dwójeczka. Może ja nie będę Wam pokazywać, jak wyjmuję, po prostu tylko pokażę Wam pudełeczko, że dwójeczkę otwieramy i tyle. Tu jest na pewno jakiś zapach perfumy, czy woda kolońska. Raczej oni mają chyba większość wody kolońskie. I tu jest English Pear and Freesia. To, co dostałam. Dokładnie to, co dostałam, to mam drugie. No. No i jedne trzeba by było opchnąć komuś, nie? Dobra, odstawiam tu. A to tu chowam. Dobra, trójeczka. To jest takie luksusowe, że aż nie chcę tych też pudełek jakoś, wiecie, popsuć. O, tu jakiś balsamik będzie, bo czuję, że jest to tubka. To jest Blackberry and Bay Hand Cream. To super. Hand cream ekstra na zimę. Bardzo dobry pomysł. Lepiej niż jakieś lotiony nawet, ale pewnie coś jeszcze będzie. Zaraz zobaczymy. Nie mam tu miejsca, żeby to odstawiać. Muszę zrobić porządek, słuchajcie. Czy też czwóreczka. Czwóreczka. Perfumy. O! Cypress and Cologne Intense Grapevine. Grapevine, Grapevine.
Wiecie co, aż psiknę. Muszę zobaczyć, co to. To jest dla faceta. To jest stary męski brutal. <laughs> Prawda? Ale zaraz na pewno to się zmieni. Poczekajmy. No, już się trochę zmienia. Bardzo, bardzo mocno męski. Nie ma tu jakby żadnego znaku zapytania. No, mega. Bardzo fajny. Ale to jest ten taki zapach dosyć świeży męski, słuchajcie. Dobra, Wojtek się ucieszy. Piątka. Wojtek się ucieszy, że nie tylko dla mnie <clears throat> tutaj są rzeczy. Czuję, że to jest tubka. A jak tu jest tubka, Lime, basil and mandarin, body and hand wash. To jest żel do mycia rąk i ciała. Spoko. To w ogóle pójdą pewnie na wyjazd po prostu rzeczy i tyle. Zobaczę tylko, czy to jest, słuchajcie, zamknięte. Tak, to jest zamknięte, więc nawet nie będę otwierała. Szósteczka. Szósteczka, świeczka. I szósteczka to jest świeczka Pomegranate Noir. No, intensywna. To jest mocne. To jest mocne, słuchajcie. Naprawdę. To jest mocne. Dobra, czekajcie. Zapach! Fajnie, bo ja już to czuję pod ręką. O, i co to? Wood, sage and sea salt. Dobra, patrzymy. Uf, mocno słone. Czuć po prostu tę słoność. Niektórzy w ogóle mówią, że Jo Malone jest na nich nietrwały i taki, że słabe to są zapachy. Ja nie wiem, słuchajcie, ale ja mam akurat z Jo Malone tak, że wszystkie zapachy, jak bardzo nie byłyby świeże, to na mnie wybrzmiewają przez cały dzień, nawet dłużej, a na ubraniach to już w ogóle. Piękny, delikatny, słony właśnie No, teraz się wybija takie drzewo z odrobiną właśnie jakiejś takiej soli morskiej. To tak jakby o te drzewo obijało się morze i obtaczało solą je. Bardzo, bardzo przyjemny zapach. Mega, mega. Dobra. Ósme. No słuchajcie, nie ma tu 24 okienek, ale też no nie oszukujmy się, jest to taka marka, która rzadko takie marki robią generalnie <laughs> 24 okienek. <clears throat> Musieliby dołożyć chyba do tego kalendarza wtedy. O! Słuchajcie, to jest Wild Bluebell Body Cream, a zapach Wild Bluebell mam. Mam nadzieję, że tu nie będzie tego zapachu Wild Bluebell. No, body cream w takim słoiczku. Bardzo fajnie. Nie, naprawdę, jest póki co, jestem zachwycona tym kalendarzem. Zapłaciłam za niego 800 zł, a słuchajcie, dziewiąteczka za 800 zł. No to luksusowego żadnego kalendarza chyba nie kupicie. Ani Lancome, ani Armaniego, to już w ogóle. Więc, a znalazłam też Karoliny Herrery. No ten był chyba tańszy, ale tam było mało okienek, bo chyba nie 12, tylko jakoś w ogóle mniej. No także wiecie. Zapach znowu dla mężczyzn Velvet Rose and Wood Cologne Intense. Zobaczmy, co to. O Jezu, jakie to jest piękne. O Jezu. O Boże, jakie to jest męskie? Weźcie, to jest tak... Ja mu to oddam, ale to jest przepiękny zapach. To jest troszkę jak Amouage na początku Laneige. Ja nie wiem, słuchajcie, czy to jest męski zapach. On jest przepięknie różany, ale też przepięknie udowy. Ten wood jest tutaj jakby tylko chyba po to, żeby podbić mocniej różę, nadać jej takiego troszkę innego charakteru, bardziej tajemniczego, wieczorowego. Ale ogólnie jak on się teraz tak układa i ułagadza, Boże, ten zapach mnie oszołomił, jest przepiękny. Jest naprawdę przepiękny i no nie wiem, no dam go Wojtkowi, ale no sztos, powiem szczerze, sztos.
Dziesiąteczka. Myślę, że Wojtek będzie zadowolony. No, jak mu nie dam, to będzie smutny, więc niech ma coś z tego kalendarza, słuchajcie. I to co jest? Znowu jakaś tubka. Znowu jakaś tubka i to jest tubka tym razem Wood Sage and Sea Salt Body and Hand Wash, czyli drugi Body and Hand Wash, czyli żel pod prysznic zapachu, który gdzieś tutaj mam. Tak, tego zapachu. Właśnie takie drzewo, które po prostu wbija się morze, zostawia na nim sól. No taki nieoczywisty zapach. Bardzo fajne połączenie w ogóle. I teraz 11, już zbliżamy się do końca i to zawsze jest ogromny smuteczek, jak się zbliżamy do końca. Musicie przyznać, że świeczka, trzecia to już świeczka. Zapachów 4, świeczka po prostu John A, Myrrh i Tonka. No, piękny, męski, ale śliczna. I teraz 12, jakieś takie strasznie lekkie jest, więc podejrzewam, że będzie jakaś tubka. Więc trochę tak 2 na 2 zapachy, dwa takie bardziej kobiece, dwa męskie, chociaż mówię ten trzeci, co teraz znowu tubka, to taki bardziej, taki uniseksowy bardzo. Ja bym go nosiła też. Peony and Blush Suit Hand Cream, czyli dużo też takich produktów do rąk i teraz tak. I to jest i plus, i dla kogoś może być minus, bo ja kupiłam ten kalendarz ze względu na perfumy, ale z drugiej strony poznam trochę tych zapachów, dlatego że tak, Peony and Blush Suit, nie mam tu takiego zapachu. Blackberry and Bay, czekajcie, czy tu jest jakiś taki zapach? Nie, nie było takiego zapachu. Wood Sage, te żele pod prysznic albo mydła do rąk, jak zwał, tak zwał, bo to dwufunkcyjne jest. To jest w zapachach, które... Jeden zapach to jest Lime Brazilian Mandarin. Ja go znam, ja go kiedyś miałam. Opowiadałam Wam o nim zresztą w jednym z filmów. I drugi to jest Wood Sage and Sea Salt. No to ten zapach tutaj jest. Wydaje mi się, że bardzo ciekawe są te zapachy męskie, z tym, że ten to jest naprawdę brutal. Serio, to jest po prostu jak brutal i to jest ten Cypress and Grapevine, ale ten Velvet Rose and Oud To powiem Wam, że to jest petarda. Przepiękny jest ten zapach, moim zdaniem uniseksowy. Ja bym się świetnie w nim czuła, ale oddaję go Wojtkowi, więc Wojtek dostanie te dwa zapachy. No, ja dostałam jeden dodatkowo na grupie, może go komuś odstąpię po prostu. Albo jeżeli będziecie chcieli, dajcie mi znać może, zanim na grupę wciągnę, dajcie mi znać, bo myślę, że to też może być fajny zapach do podarowania komuś z Was. I teraz tylko nie wiem, czy komuś z Was, kto wygra konkurs, dołożyć do zapachu, który wybraliście, który chcecie, żeby nagrodą był w konkursie vlogmasowym. Czy chcecie, żebym to dała, po prostu wysłała komuś jako taką nagrodę pocieszenia za drugie miejsce? No bo jakby co innego <laughs> mogę zrobić. Wygrany tym razem naprawdę będzie tylko jeden. Więc, ale nie ma problemu, mogę tak zrobić. Dajcie mi koniecznie znać, jak chcecie, żebym to rozwiązała. No bo dwa takie same, bez sensu. Ja ten 9 ml, słuchajcie, będę tu zużywać bardzo długo. No ja mam dwa Pear and Freesia and Wood Sage in Sea Salt. Bardzo świeże zapachy. Spoko, to będę miała teraz trzy zapachy Jo Malone. Tak naprawdę. No i teraz tak. Tutaj mam taki zapach, jak mam do rąk i tu mam też, tak? Nie, i tu mam ogólnie wychodzi na to, że dzięki temu kalendarzowi, bo na tym też mi zależało, można poznać, już Wam mówię, ile zapachów. Jeżeli ktoś nie ma Wild Blue Bell, bo ja akurat mam, bo to jest jeszcze takie do ciała, a ja akurat mam, ale już Wam mówię, ile można poznać zapachów. Czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 9 zapachów można poznać na 12 okienek. Myślę, że to jest całkiem spoko, że możecie sobie poznać 9 zapachów z Jo Malone, no i będziecie wiedzieć, co Wam pasuje, co nie. Myślę, że to jest okrojona oczywiście wersja, jeżeli chodzi o to, ile ta marka ma zapachów, ale jeżeli ktoś kompletnie nie zna, to oprócz tego, że słuchajcie, to jest świetny moim zdaniem zakup na prezent dla kogoś.
I umówmy się, ja nigdy nie wnikam, czy ktoś ma daną kwotę, czy nie. Ale zastanówcie się, bo mamy już koniec października. I może warto się zastanowić, co na święta komuś kupić. Ja nie wiem, ile czasu ten kalendarz będzie. Ja go to nagrywam z wyprzedzeniem, więc kiedy Wy to obejrzycie, to nie wiem, czy on jeszcze będzie dostępny, czy nie. Ale jeżeli będzie, to myślę, że rozpakowywanie takich pięknych okienek dla kogoś to będzie sama po prostu przyjemność. Więc ja ogólnie bym powiedziała, że warto, ale to jest Wasza decyzja. To by było takie, jeżeli ktoś w ogóle kocha się w marce Jo Malone, to w ogóle myślę, że taki prezent to jest wymarzony wręcz prezent. Ja jestem bardzo zadowolona, myślę, że Wojtek też będzie bardzo zadowolony, także ja to sobie muszę poukładać. Wy koniecznie dajcie mi w komentarzach znać, jak chcecie, żebym zrobiła z tymi 9 ml. No i dobra, kończę. Lecę do swoich zajęć kolejnych. Buziaczki, kochani. Pa!